Czy warto być człowiekiem inteligentnym? Inteligencja to generalnie trudny do zbadania i jednoznacznego określenia obszar funkcjonowania człowieka. Na jej temat na przestrzeni lat powstały przeróżne teorie. Najczęściej inteligencję definiuje się jako sprawność czynności poznawczych człowieka, takich jak postrzeganie, analizowanie, reagowanie, rozwiązywanie problemów i zdolność do adaptacji w przeróżnych sytuacjach. Względna zgodność środowiska naukowego na jej temat panuje też co do założeń, że ludzie potrafią znacząco różnić się poziomem inteligencji oraz że poziom ten jest cechą do pewnego stopnia dziedziczną, ale też zależną od warunków środowiskowych, na przykład odebranej edukacji. Generalnie uważa się też zazwyczaj, że lepiej być człowiekiem inteligentnym niż o przeciętnym poziomie tej cechy. Mamy też tak do siebie, że prawie każdy lubi o sobie myśleć jako o osobie z ponadprzeciętną inteligencją. Inteligencję od dawna próbuje się też mierzyć. Jedną z najpopularniejszych form są oczywiście testy mierzące słynne I Q. Celem pomiarów ma być chociażby przewidywanie, jak duże szanse na sukces, na przykład w obszarze zawodowym, mają osoby o ponadprzeciętnym ilorazie inteligencji. Wiele dość zaskakujących badań wykazało jednak, że ludzie uważani za bardzo inteligentnych, posiadający chociażby wysokie I Q, niekoniecznie są skazani na sukces. Ich dokonania na polu zawodowym bywają wręcz rozczarowujące, szczególnie biorąc pod uwagę ich potencjał. Omawiałem kiedyś na przykład eksperyment Termana z tysiąc dziewięćset czternastego roku, który obserwował karierę zawodową dzieci z ponadprzeciętnym I Q, bo wynoszącym ponad sto trzydzieści punktów, a więc pułapu dostępnego tylko dla dwóch i dwóch dziesiątych procenta populacji. I jak wynikało z tego, z tego eksperymentu, w wieku trzydziestu pięciu lat w zasadzie żadne z tych dzieci nie odniosło spektakularnego sukcesu. Dlaczego tak się dzieje? Czy w odnoszeniu sukcesów w życiu jest coś ważniejszego niż inteligencja? A może jest wręcz tak, że wysoka inteligencja przeszkadza nam na polu zawodowym? Jeżeli tak, to jak miałoby to działać? I najważniejsze, jeżeli jesteśmy osobą inteligentną, to na co powinniśmy zwracać uwagę, jeżeli ten sukces, chociażby w życiu zawodowym, chcielibyśmy osiągnąć? Jeżeli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną. Tradycyjnie chciałbym Was też zaprosić na mój Instagram, Człowiek Absurdalny, ale z tym zastrzeżeniem, że postanowiłem dość mocno zmienić sposób prowadzenia tamtego profilu. Mniej tam będzie takich typowych psychologicznych ciekawostek. Myślę, że ich jest już dosyć tutaj na kanale, chociaż oczywiście też nie ucieknę od psychologii, filozofii, literatury, którymi na co dzień się zajmuję, ale więcej będzie takich osobistych inspiracji. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co czytam, co piszę, co jeszcze innego tworzę, co lubię, co myślę, co czuję, to to jest świetne miejsce, żeby lepiej zgłębić mój taki wewnętrzny świat. Serdecznie zapraszam. A skoro poruszam temat kariery zawodowej, poszukiwania spełnienia i sukcesów w tym obszarze, to może jest tutaj ktoś, przed kim są właśnie Ważne wybory życiowe dotyczące wyboru kierunku studiów, wyboru uczelni. Bo jeśli tak, to chciałbym serdecznie zaprosić do studiowania wraz ze mną na Uczelni Techniczno-Handlowej imienia Heleny Chodkowskiej w Warszawie. Wykładam tam przedmiot związany z psychologią biznesu na kierunku zarządzanie. Będąc częścią tego projektu, uważam, że i sam kierunek zarządzanie z bogatą ofertą specjalizacji i cała uczelnia prezentują bardzo nowoczesne, nastawione mocno na praktykę podejście. Dlatego wierzę, że to naprawdę warta rozważenia opcja. Jeżeli temat jest dla Was aktualny, to serdecznie zachęcam do zapoznania się z ofertą uczelni. Wiem, że są jeszcze miejsca na ten rok akademicki, ale na pewno trzeba się spieszyć. Link do tej oferty znajdziecie w opisie tego odcinka, a teraz do tematu inteligencji i sukcesu. Rozdział pierwszy. Inteligencja to za mało? W kwestii związku inteligencji z sukcesami zawodowymi trafiłem na fajne porównanie zestawiające ze sobą inteligencję w pracy ze wzrostem na przykład w koszykówce. I zauważono tam, że nie wszyscy wysocy ludzie odnoszą sukcesy jako koszykarze, ale praktycznie nie ma tam ludzi niskich. Chciałbym zrobić jeszcze małe zastrzeżenie. Mówiąc dzisiaj o inteligencji, będę nawiązywał do terminu iloraz inteligencji i związanych z I Q badań. I psychologowie są generalnie zgodni, że I Q nie wyczerpuje tego, czym jest inteligencja. To jest co najwyżej jakiś wybrany jej obszar, ale on jest też jednym z najlepiej jej zbadanych. Czasami pewnie się spotkaliście z tego typu teoriami. Mówi się nawet o różnych rodzajach, czasem aż ośmiu rodzajach inteligencji, aczkolwiek te teorie są dość mocno podważane przede wszystkim dlatego, że zauważa się dość silne korelacje pomiędzy tymi nawet typami inteligencji, co skłania do wniosku, że istnieje jakiś jeden wspólny mianownik dla inteligencji jako takiej. Nawet jeżeli założymy jednak, że inteligencja to dość szeroki i zróżnicowany konstrukt, to nadal, jak pokazują przeróżne badania, ale i doświadczenie życiowe, okazuje się, że sama inteligencja to za mało, żeby odnieść prawdziwy sukces chociażby w sferze zawodowej. I wróciłem ostatnio sobie do kilku odcinków serialu, który lubiłem przed wieloma laty, mianowicie Suits, polskie tłumaczenie, dość popularny serial, polskie tłumaczenie w garniturach i myślę, że serial ten bardzo fajnie obrazuje tę sytuację. Główny bohater, Mike, pomimo swojej nadludzkiej wręcz pamięci i ogromnej inteligencji, której nie odmawia mu nikt, musi się nauczyć, że aby odnieść prawdziwy sukces w bardzo wymagającym środowisku nowojorskich prawników, musi też wykazać się bardzo ciężką pracą, dyscypliną, uporem, odwagą, pewnością siebie i elastycznością.
Aby przetrwać, musi wyrobić w sobie też wysoką odporność na stres, nauczyć się panowania nad swoimi emocjami i być gotowym do poświęceń. Nie bez znaczenia będzie też dla niego umiejętność radzenia sobie z różnymi trudnymi dylematami natury moralnej. Swoją drogą jego mentor Harvey, postać też nadzwyczaj inteligentna, która w zasadzie odniosła już ogromny sukces, w toku serialu też będzie się uczyć, że dla pełnego życia, dla takiego holistycznego sukcesu też bardzo ważne będą zdolności do okazywania wrażliwości i słabości, ufania ludziom i budowania z nimi prawdziwych relacji. Niejako potwierdzeniem wniosków z serialu są bogate badania nad słynnym pięcioczynnikowym modelem osobowości, tak zwaną Wielką Piątką, a więc takimi wymiarami osobowości jak ekstrawersja, sumienność, otwartość na doświadczenia, ugodowość i neurotyzm. Z badań tych wynika, że w życiu zawodowym sukces najlepiej przewiduje się na bazie wysokiej sumienności i stabilności emocjonalnej, czyli niskiej neurotyczności. Kolejne cechy są już istotne w konkretnych branżach, na przykład w pracy, która opiera się na kontaktach interpersonalnych, ważna będzie ekstrawersja i wysoka ugodowość. Jeżeli chodzi o pracę, która wiąże się z przeróżnymi nowościami, tutaj kluczowa będzie otwartość na doświadczenia. Dla mnie osobiście najciekawsze są za to badania poprzeczne, a więc przeprowadzone na przestrzeni pięćdziesięciu lat, kiedy to już ludzie z takiej długiej perspektywy mieli subiektywnie ocenić swój poziom sukcesu w życiu, swoje zadowolenie z tego swojego sukcesu w sferze zawodowej. I tutaj najbardziej zadowolonymi osobami, tymi, które miały poczucie największego sukcesu w życiu, były osoby właśnie o wysokiej sumienności, o dużej stabilności emocjonalnej i bardzo dużej otwartości na doświadczenia. Czyli żeby odnieść sukces i cieszyć się nim, wystarczy oprócz bycia inteligentnym być także stabilnym emocjonalnie, otwartym na doświadczenia i sumiennym. A jeżeli okaże się, że inteligencja niekoniecznie idzie w parze z tymi cechami? Rozdział drugi. Wady wysokiej inteligencji. Jak wspominałem, wiele badań udowadnia, jak kluczowa dla sukcesu w zasadzie we wszystkich obszarach życia zawodowego jest sumienność. Myślę też, że jest to wniosek dość zdroworozsądkowy. Tymczasem wiele badań wykazało, że statystycznie osoby z wyższym I Q są mniej sumienne. Oczywiście nie jest tak, że osoby bardzo inteligentne nie mogą być też sumienne, ale trend w badaniach jest dość wyraźny. Jest to spora zagadka dla psychologów, dlaczego tak się dzieje. Najpopularniejsze teorie tłumaczą to mechanizmem tak zwanym kompensacyjnym, który zakłada, że jako że sumienność jest rozpatrywana jako e, takie zorganizowanie, e, dyscyplina, e, regularność, wkładanie specjalnego wysiłku w każde zadanie, I wykształca się ona przede wszystkim w tym młodym wieku, to teraz w szkole, kiedy osoby z tym wysokim I Q radzą sobie dość łatwo, nie mają potrzeby być aż tak sumienne jak uczniowie, jak dzieci, które mają pewne problemy, które muszą nadrabiać właśnie tą swoją sumiennością. I w ten sposób u tych osób z tym niejako niższym I Q ta sumienność wyrabia się dużo mocniej. Osoby te inteligentniejsze nie muszą aż tak bardzo tej sumienności w sobie rozwijać, co później jest widoczne w dalszym życiu i może przekładać się na to, że ci z trochę trudniejszym startem później na przestrzeni całego życia i kariery zawodowej mimo wszystko radzą sobie lepiej. Wysokie zdolności analityczne umysłu wiążą się też często z myśleniem bardzo dużo na każdy temat, czasami myśleniem aż za dużo. Byłem kiedyś świadkiem ciekawej rozmowy podczas badań w jednej z dużych korporacji w mojej karierze konsultingowej. Usłyszałem fragment rozmowy pomiędzy, wydaje mi się, takim już starszym, doświadczonym trenerem sprzedaży, a osobą, która gdzieś tam dopiero stawiała może pierwsze kroki w tym temacie. Jego taką radą dla tej osoby budującej zespół sprzedawców było, żeby zatrudniała przede wszystkim najlepiej osoby po A W F-ie, najlepiej sportowców, nie żadnych psychologów, nie żadne osoby po, po zarządzaniu czy kierunkach humanistycznych. I argumentem było tutaj, że ci sportowcy, ci ludzie po A W F-ie, oni przede wszystkim są bardzo zdyscyplinowani, oni nie myślą za dużo, tylko działają, wykonują swoje zadania bardzo szybko, bardzo konkretnie. Myślę, że rada doświadczonego sprzedawcy była oczywiście dużym uproszczeniem i na przykład to, że ktoś studiuje psychologię, wcale nie oznacza, że ma bardzo wysokie I Q, czy w drugą stronę to, że zajmuje się sportem, znaczy coś odmiennego. Niemniej jednak myślę, że to miało przede wszystkim zwracać uwagę na ten mechanizm, że często w pracy, żeby odnosi-, żeby mieć dobre wyniki, żeby odnosić te sukcesy, nie można mimo wszystko myśleć za dużo i ten niesforny umysł, który na przykład wszystko analizuje w nieskończoność, może być tutaj problematyczny. Podobnie zauważa się, że osoby na przykład z wysokim ilorazem inteligencji mają też tendencję, bardzo powiązaną z tym mechanizmem, do dużego samokrytycyzmu, do pewnego rodzaju perfekcjonizmu, które, jak łatwo się domyślić, tak naprawdę potrafią na długą me-, na dłuższą metę bardziej przeszkadzać niż w odnoszeniu tych sukcesów pomagać. Analizując badania naukowe na temat ludzi z wysokim I Q, trafiłem na ciekawy wniosek, że osoby bardzo inteligentne statystycznie wykazują się większą moralnością i kierują się w życiu większą liczbą zasad etycznych. Oczywiście nie oznacza to, że filmowi geniusze zła nie istnieją, czy też, że osoba bardzo inteligentna nie może być na przykład manipulująca i psychopatyczna, ale też pasuje to do mojego ogólnego poglądu, że im bardziej rozumie się złożoność otaczającego nas świata i to, że nie jesteśmy takim wolnym elektronem, że nasze czyny, nasze decyzje wpływają na nasze środowisko, a to środowisko później z powrotem wpływa na nas, to, to by potwierdzało, że Im więcej się widzi, tym bardziej jednak ma się gdzieś z tyłu głowy chociażby te zasady etyczne. Jest też, myślę, że tak, jak wracając do poprzedniego argumentu o tym, jak o wszystkim myśli się bardzo dużo, że osoba, która właśnie analizuje bez końca przeróżne rzeczy, jest bardziej inteligentna, musi niejako również z tymi swoimi takimi wątpliwymi moralnie decyzjami żyć dużo bardziej niż ktoś, kto po prostu dopuści się nawet jakiegoś takiego czynu, z którym mógłby się czuć źle, ale po prostu o nim później nie myśli. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie zrozumie źle. Absolutnie nie twierdzę, że silny kręgosłup moralny jest czymś złym, wręcz przeciwnie. Nie twierdzę też absolutnie, że nie da się osiągnąć sukcesu, postępując w pełni etycznie. Niestety nasz świat jest tak skonstruowany, że na przykład w biznesie, kiedy jesteśmy bardziej otwarci na balansowanie na granicy przeróżnych zasad, chodzenie na skróty, czasami rozpychanie się takie przysłowiowe łokciami, to niestety można szybciej i łatwiej do pewnych dużych rzeczy dojść. Robiłem kiedyś materiał o tym, że osoby bardzo inteligentne dość często są samotnikami. Czy to jednak nie jest tylko i wyłącznie stereotypem? Jak pokazują badania, ludzie z wysokim ilorazem inteligencji rzeczywiście preferują bardzo często swoje własne towarzystwo. I teraz w kontekście odnoszenia sukcesów w biznesie, w ścieżce zawodowej, to oczywiście niekoniecznie musi być wadą, często wręcz taka koncentracja na, na swoich celach, na przykład zawodowych, może wręcz pomagać. Z drugiej jednak strony, jeżeli idzie za tym też, idą za tym pewne braki, na przykład w umiejętnościach interpersonalnych, które, jak pokazuje wiele badań, są absolutnie kluczowe w bardzo wielu branżach, żeby coś osiągnąć, no to tutaj może się rzeczywiście pojawić pewien problem. Zastanawiając się też samodzielnie, dlaczego inteligencja może czasami przeszkadzać w odnoszeniu sukcesów, przyszła mi do głowy taka myśl, że ludziom bardzo inteligentnym może brakować pewnego niezbędnego optymizmu, na przykład żeby rozpoczynać różne swoje przedsięwzięcia, żeby wierzyć w swój sukces. Są dużo bardziej osoby inteligentne realistami czy wręcz pesymistami. Szukałem potwierdzenia, znaczy szukałem, czy badania w ogóle tego typu tezę potwierdzają i I nie, nie ma, nie ma tego typu wniosków, że wraz ze wzrostem I Q na przykład spada optymizm u ludzi. Niemniej jednak, jak wielokrotnie na przykład obserwowałem w biznesie, różne na przykład analizując historię sukcesów dużych, jest często potrzebna pewnego rodzaju taka wręcz naiwność, żeby coś osiągnąć, żeby nie zdawać sobie na przykład do końca sprawy z tego, jakie przeszkody są na drodze. Jeżeli bardzo mocno pewne rzeczy analizujemy, to możemy, możemy sobie uświadomić, że szanse na to, że na przykład nam się powiedzie, są bardzo małe i przez to w ogóle nie podejmować próby, to może być przypadkiem, który dotyczy gdzieś tam ludzi właśnie dużo analizujących, bardzo inteligentnych. Paradoksalnie te osoby, które nie wiedzą, jak to mówi słynne powiedzenie, nie wiedzą, że czegoś nie da się zrobić, mają tą szansę, bo po prostu będą próbować, że jakoś im się to uda. Rozdział trzeci. Czym jest sukces dla ludzi inteligentnych?
Myślę, że moje rozważania nie byłyby jednak pełne, gdyby też nie przyjrzeć się, czym tak naprawdę jest sukces. I myślę, że to najbardziej takie zdrowe podejście, że każdy z nas powinien sobie zdefiniować, czym dla niego konkretnie jest sukces. I teraz na co warto zwrócić uwagę, to że osoby na przykład z wysokim ilorazem inteligencji mogą mieć trochę inne spojrzenie na to, czym właśnie taki sukces dla nich nawet w tej sferze zawodowej konkretnie jest. Dla kogoś na przykład wyznacznikiem sukcesu mogą być tylko i wyłącznie pieniądze albo, albo władza, jakiegoś rodzaju rozpoznawalność, sława i tak dalej. Tymczasem równie istotne na przykład dla innego człowieka, który dużo bardziej zastanawia się nad przeróżnymi mechanizmy, mechanizmami funkcjonowania świata, mogą być też takie kwestie jak na przykład życie w zgodzie z samym sobą, ze swoimi zasadami etycznymi, spełnianie jakiegoś swojego wyobrażenia o samym sobie, bycie przede wszystkim zadowolonym z samych siebie. I dlatego też myślę, że to nigdy nie będzie do końca takie sprawiedliwe ocenianie, jaki sukces ktoś osiągnął, na przykład zestawiając to z jego ilorazem inteligencji, bo nie wiemy do końca, co było tak naprawdę jego ambicją, co było jego takim prawdziwym celem w życiu. Dlatego wybaczcie, że będę teraz w stu procentach sobą. Myślę, że nie ma dobrej odpowiedzi na pytanie, czy inteligencja pomaga, czy przeszkadza w sukcesie, bo wszystko będzie tak naprawdę zależało od tego, jak ten sukces będziemy rozpatrywać. Ja generalnie wierzę bardzo mocno, że choć czasami przysparza nam to różnych dylematów, różnych cierpień, to lepiej jest widzieć więcej i potrafić więcej zrozumieć, przy okazji oczywiście nad innymi cechami swojego charakteru ważnymi, jak chociażby ta sumienność czy otwartość na różne doświadczenia, pracować. Ale jestem też autentycznie ciekaw, jak Wy widzicie to zagadnienie, więc liczę tutaj na bardzo interesującą dyskusję i przeróżne punkty widzenia. Wszystkim, którzy akurat są w tym momencie swojego życia, że zastanawiają się nad wyborem uczelni, wyborem kierunku studiów, serdecznie jeszcze raz polecam uczelnię, na której wykładam. Link do uczelni techniczno-handlowej, do jej oferty znajdziecie w opisie tego odcinka. Zapraszam też na Instagram w odświeżonej, nowej, zmieniającej się formie. Mam nadzieję, że jeszcze bardziej interesującej. Zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie wracać tutaj na kanał po stare, dobre, ale też nowe. Niedługo pojawi się trochę nowych tutaj pomysłów, formatów, treści i kończymy te dzisiejsze rozważania. Do zobaczenia.